Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku nie z Battlefielda drugi, tylko z MW3, tak jak obiecałem wcześniej, było 5 odcinków z BF-a, było tak jakby poświęcony cały tydzień poświęcony BF-u. Teraz czas chwilę przerwy, teraz na ochłonięcie, przez sprawdzenie swoich statystyk, pogrania w koopa i mam dla was tutaj materiał z MW3. Jest to krótki 4 chyba czy 5-minutowy meczyk ze świerszczykiem na mapce myszy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Wynik też nie jest rewelacyjny, żadna tutaj bestia 23 czy 24 do 5 KD, tam 5-0. Norma europejskie nie spełniona, ale to nie jest najważniejsze. Miał być materiał z koda i to jest taki jeden z lepszych filmików, jaki miałem dostępny na stanie i mogłem dla was go przygotować. Słuchajcie, byłem w Empiku, u siebie tam w galerii na mieście i jest promocja. U was pewnie w Empikach na mieście, u was w Empikach pewnie na waszych miastach też jest, że jest taka seria Best Of i jest Call of Duty 2 do kupienia za 39,90. Niby wszystko fajnie, można sobie kupić, ale otrzymuje się drugą grę, można wziąć sobie za frajer, tak? Za darmo. I teoretycznie można wykminić naprawdę fajną rzecz, którą wam też szczerze polecam. Można sobie kupić Call of Duty 2 za 39,90, drugą wziąć sobie Call of Duty Deluxe Edition, czyli tam będzie Call of Duty 1 plus 2 do niego dodatki, czyli wychodzi, że idziemy do Empiku, kupujemy sobie, bierzemy te 4 dyszki, najwyżej nie będzie browarów w sobotę, nie będzie bimby, tylko weźmiemy sobie te 4 dyszki, idziemy do Empiku, kupujemy sobie kodzika dwójkę, kodzika jedynkę i dwa do niego dodatki za 39,90. Ja tylko będę miał troszkę więcej hajsiku, udam się ruchem jednostajnym, prostoliniowym do Empiku, aby taki materiał zakupić. Widzicie, ostatnio wysyłam też filmiki z Battlefielda trójeczki na informujące, że znajduje się Open Lobby. Pytacie się, dlaczego ja nie akceptuję zaproszeń. Słuchajcie, zaproszenia mi już się skończyły. Mam już wyczerpany limit kompletnie na limit na znajomych. Chyba nawet mniej niż Steam. Steam ma 300 znajomych, BF ma chyba 150. Skończyły mi się te wszystkie znajomości, także musicie dołączać do tych klanów, tak? Tam już kilka ludzi zorganizowało klan Grom, inne klany. Z tych klanów też możecie dołączyć, albo w wyszukiwarce po prostu wpisujecie Grom Black Ops, tak po prostu nazywa się mój nick i wtedy możecie bez problemu <clears throat> dołączać. Wiele gramy na serwerach bez PB i zapewne wiele osób wie, że od czasu do czasu wpadną też hakerzy, którzy potrafią wykręcić kolosalne wyniki typu 80 do 2. Wtedy się najwyżej nie respimy albo zmieniamy serwer i gramy dalej. Co zrobić, takie życie? Czytałem na forach, nic nie da, muszę formata zrobić. Przyjdzie czas na formata jeszcze niedługo.
Także materiał, kiedy to nagrywam, to jest 3:00 w nocy, bo zbieram się <clears throat> zaraz do roboty. Mam nadzieję, że wyrobię się z formatu, znaczy z przygotowaniem tego filmiku dla Was i będzie git. Zwiększyłem swoje także ustawienia graficzne w kodzie. Jeżeli widzicie, są dodane cienie, jest dodany anti-aliasing. A jeszcze wracając do gameplayu, widzieliście wcześniej, była tutaj taka akcja, gdzie rzuciłem sobie stuna i 3 typa, jak można to powiedzieć, udupiło się własną tą minką przeciwpancerną, tą co do ARP, czy co, czy no wiecie, o co mi chodzi. Ja już nie myślę, jest trzecia nad ranem, to muszę sobie mam kawusie, przyszykowałem sobie. Myślę sobie, Sebo, kuźwa, wstaniesz, skoncentruj się na tym, nagraj ten 5-minutowy materiał, bo obiecałeś, żeby nagrać. Później nie będzie czasu, dzisiaj jeszcze jest hala. Ciśniemy w nogę, także nawet nie ma kiedy przyjdzie się z roboty, od razu się tylko przebrać i idziemy cisnąć w nóżkę do wieczora. Oczywiście rekreacyjnie, procentowo ta nóżka będzie wyglądać. Także dzisiaj prawdopodobnie mi nie będzie na BF-ie, na Steamie, także dzisiaj będę niedostępny. Jak co, to wyślę dla Was filmik. Chciałem pozdrowić też Private Pile'a, pozdrawiam Cię, Private Pile. I takie jedno słówko, chłopie, napisz ty mi na PW albo w swoich tym magicznych filmikach, gdzie bestia powraca, o co ci chłopie chodzi w końcu, bo nie wiem, do czego ty pijesz. Jeżeli coś masz do mnie, tak, jeżeli masz coś do mnie, to napisz w końcu, o co tobie chodzi. Także tyle, pozdróweczka moją bestio. Także dzięki za obejrzenie tego filmiku. 23 do 5. Trzymajcie się, strzałeczka, jest moc.